A jak pan w ogóle trafił na nas?
Na was? W internecie.
Ale jak to się stało, bo...
No bo ja lubię w internecie grzebać i gdzieś mi się tam taki tytuł Paragon z podróży pokazał.
No.
No włączyłem, bardzo mi się podobało i zacząłem już na tej stronie chyba coś tam pisać, ale nikt mi nie odpowiadał, bo pewno żeście ignorowali, bo tam każdy może pisać, nie?
No.
Byle co.
Ale my byliśmy w ogóle zdziwieni przez długi czas, bo pan w taki niestandardowy sposób się komunikuje, wysyłając te kartki. I myśl...
Dlatego, że ja uważam, że jak się pisze list, to on musi ładnie wyglądać. I kiedyś jak ja pisałem listy do dziewczyn czy do znajomych, to się pisało na papeterii. To był papier, wiecie jak to wyglądało.
Jasne, jasne.
Taki tam z obrazkiem pod spodem. No ale w tej chwili widzicie, no tak z racji tego, że postanowiłem coś zrobić po swojemu i udowodniłem tym moim Paryżem i tą moją Pragą, że ja jednak potrafię zrobić, że to się nie kończy tylko na obiecywaniu i krzyczeniu.
A jak pan w ogóle wpadł na ten pomysł, że tak sobie pojechać stopem gdzieś tam?
Od was, od was, od was. To jest od was zapożyczone.
Czyli w sensie jakoś tam pan trafił na stronę, zobaczył, że o, młode chłopaki jeżdżą na stopa, to ja też spróbuję, czy co?
Nie, nie tak, nie w ten sposób. Ja chciałem udowodnić mojej rodzinie, że nie kończy się tylko na opowiadaniu i na obiecywaniu, a w międzyczasie już miałem znajomość waszych stron, bo czytałem.
Mhm.
Podróż do Maroka, gdzieś tam jeszcze, ja już nie pamiętam, dużo czytałem waszych tych artykułów i oglądałem zdjęcia.
Mhm.
Dobra firma.
Bo tam do Pragi to pan stopem pojechał, prawda?
Tak, do Pragi pojechałem stopem tam i z powrotem.
No.
I to było tak, moja żona powiedziała, puknijcie się, on tylko obiecuje, a potem tego i tak nie zrobi. I się bardzo zdziwiła, jak przyjechała z Polski, z Piły, bo ona akurat była w Pile, że mnie nie ma, że ja dopiero na następny dzień wrócę. Nie? Potem im obiecałem Paryż, a ja przed każdym wyjazdem, nie mam już tego, nie pokażę wam w Torrevieja, jak mnie odwiedzicie, to wam pokażę.
Mhm.
Robię sobie konspekt, co będę zwiedzał, bo najpierw zwiedzam przez internet.
Mhm.
Wypisuję najważniejsze rzeczy, które ja chcę zobaczyć, nie tylko fotografie w internecie, ale żywo, dotknąć palcem, o, nie?
Mhm.
I jak już mam ten plan zrobiony, no to moja rodzina to widzi, że ja coś tam zrobiłem, nie?
Tak.
I co ja chcę zobaczyć. Jak jechałem do Paryża, to moja żona mnie tak urządziła, że wyjechała, zostawiając mnie z tymi dwoma moimi wnukami. Ten jeden pracował i trzeba go było rano mocno budzić do pracy, bo mu się nigdy nie chciało wstać, no bo jak do drugiej w nocy grali w Tibie, to potem nie można było wstać, nie? To jest normalne, logiczne. A ten drugi nie chciał wstawać do szkoły, więc ja ich musiałem wyrzucać z tego łóżka i wieczne awantury. I nieważne.
W każdym bądź razie ona mnie zostawiła z nimi i myślała, że ja nie pojadę. A ja do Paryża, pamiętam jak dziś, wyjeżdżałem w piątek rano. Oni już mieli wolne, bo tu w sobotę się nie pracuje, nie? W sobotę rano wyjeżdżałem. W piątek przyszli jeden ze szkoły, drugi z pracy, a ja powiedziałem, rano wyjeżdżam do Paryża i załatwiłem sobie też na jakiejś takiej stronie, gdzie kierowcy zabierają albo za bezcen, albo za towarzystwo.
Tak, tak.
Jest taka, ja nie pamiętam, nie pamiętam, jest kilka stron i ja jestem zarejestrowany na jednej z nich i mam ją w ulubionych, ale nie pamiętam, jak się nazywa dzisiaj.
Autostopem net albo carpooling. To jest kilka tych stron.
W każdym razie znalazłem człowieka, który z Kaiserdamm, z Berlina, tutaj niedaleko ICC, wyjeżdżał do Paryża. Ja nie wiedziałem, że on jedzie do córki, dopiero po drodze żeśmy sobie pogadali. On ma córkę w Paryżu, córka mieszka w Paryżu i on od czasu do czasu jeździ ją odwiedzać. I zabrał mnie do Paryża za 30 euro. To śmieszne, no nie ma takiego biletu, nie? No i pojechałem z nim, a on po drodze jeszcze mi powiedział, co mam zwiedzić. Ja mu pokazałem swój konspekt. No, wszystko w porządku. Zawiózł mnie na Montmartre i tam mnie zostawił. I zanim wyjechałem, nagotowałem na 2 dni obiadu, bo wiedziałem, że żona będzie w poniedziałek. Ja jestem technolog żywienia zbiorowego, więc umiem gotować, nie? Nagotowałem na sobotę i na niedzielę obiadu, żeby chłopcy głodni nie byli przy tych grach, przy internecie. I wróciłem chyba w środę dopiero, ja już nie pamiętam, ja tam byłem 5 dni.
Ale to gdzie pan nocował? Na bieżąco sobie pan nocleg zorganizował, czy co?
A mój drogi, to jest moja tajemnica.
Czy... No jak to?
Wy jeszcze tak żeście nie podróżowali jak ja i żeście tak nie nocowali.
No proszę odkryć tajemnicę.
I w Pradze pojechałem nieprzystosowany, bo to była taka moja pierwsza podróż. To nocowałem
A to już było tak kompletnie autostopem, że pan wyszedł na drogę, zatrzymał samochód.
tak. Ale jak ja wracałem z Paryża, sobie nie wyobrażam, jakie trudności miałem. W tym cholernym Paryżu nikt nie chce mówić po niemiecku, ani po rosyjsku, ani po polsku, tylko po francusku. No. A ja francuskiego ani w ząb. No ale dostałem się jakoś na autostradę, wytłumaczyłem im, o co chodzi, rysowałem im, rękoma i nogami machałem i...
Ale pukali się w głowę, że wariat, nie?
Nie, nie pukali się. I wywieźli mnie, ale mój błąd, bo na pierwszą stację benzynową kazałem się zawieźć, a trzeba było jeszcze, przecież to niewiele kosztowało, nie pamiętam, chyba 16 euro. Trzeba było jeszcze odżałować te parę euro i na drugą stację benzynową. Na drugiej już się auta zatrzymywały po paliwo, a na pierwszej wyjeżdżały z miasta, jeszcze miały pełno i było ciężko złapać, ale złapałem.
No właśnie.
Aha.
Dojechałem do belgijskiej granicy z facetem, który musiał skręcać na Belgię.
A ja chciałem dalej na północ do Niemiec. I tam na parkingu, no on mnie zostawił chyba gdzieś o 3 nad ranem albo o 2. Do 6 rana czekałem, aż tirowcy się pobudzą i zechcą jechać dalej. I tam już złapałem tirowca, dojechałem do Düsseldorfu chyba. W Düsseldorfie miałem przesiadkę, szukałem następnego auta, dojechałem pod Berlin, do ringu, a potem na ringu to już było całkiem prosto. <laughs>
No a jak to było z tymi noclegami? Bo pan tu sprytnie temat zmienił, a my dalej jesteśmy ciekawi.
<laughs> Dokładnie.
Aha!
<laughs>
<laughs> Słuchaj, w Pradze nocowałem na dworcu. Przychodziłem na dworzec, nie wiedziałem, że go zamykają pierwszy dzień.
No.
No i sobie, ach, na ławeczce gdzieś tam przekimię, bo ja nie jestem bardzo wymagający, żeby wygodnie spać. Ja mogę spać na krzesełku siedząc i się wysypiam i jest mi dobrze. 5 dni czy 4 dni to nie jest problem, nie?
Jasne.
Więc w Pradze nocowałem na dworcu i pod dworcem w krzakach. Dlatego, że no, nie wziąłem z sobą gotówki i nawet nie myślałem, żadnego hotelu nie rezerwowałem, ale w Paryżu już byłem mądrzejszy. I w Pradze mogłem to zrobić, tylko mi nie przyszło do głowy. W Pradze kupiłem bilet turystyczny, tam on był chyba na 4 czy na 5 dni, na wszystkie środki lokomocji i na nocne też. A w Paryżu korzystałem właśnie z tego biletu jako nocleg. Wsiadałem w linię nocną autobusu i wiózł mnie z jednej strony na drugą Paryża. Przychodził kierowca i mówił, a ja bilet ważny, ważny.
No ja.
Dalej.
Ja, to ile z jednego końca na drugi mniej więcej?
No różne linie były, bo ja w nocy Paryż oglądałem wtedy, jak chciałem oglądać, to spacerowałem, a jak jeździłem, to wybierałem taką linię spod dworca, jak się to nazywało? Paris du Nord chyba, Paryż Północ.
Jest, tak, no.
No. Spod tego dworca wybierałem najdłuższą linię, a tam na rozkładzie jazdy pisze, ile trwa.
No.
No to była godzina i 35 minut.
Aha.
No to nie?
<laughs> 35 minut.
I tak pan 4 noce spędził w tych
Tak 4 noce, to znaczy
Ale
trzy spędziłem w autobusach, a jedną położyłem się normalnie na ławkę w ogrodzie luksemburskim, bo tam wielu ludzi to robi.
mistrzowskich w ogóle.
Wielu ludzi tam spało. Więc mówię, tu jest chyba bezpiecznie, skoro oni śpią, nie? I ja też spałem.
no jasne. A bardziej się panu w Paryżu podobało czy w Pradze?
Praga mi się bardziej podobała. Paryż na mnie nie zrobił takiego bardzo zachwycającego wrażenia. No, Barcelony nie przeżyłem, ale przyjdzie czas, że ja jeszcze pojeżdżę. Ja mam 64 lata.
No to jeszcze jest przecież kupa czasu, wiadomo.
No, jeszcze jest kupa czasu.
A to czyli z takich podróżniczych planów to Barcelona na pierwszy ogień.
Nie no, Barcelona już była w planie i była niezrealizowana przez mojego wnuka Bartka.
No.
Mi się wydaje, że najpierw będzie Fatima, żeby mamie zdążyć jeszcze tam gdzieś zawieźć, żeby coś zobaczyła, a potem zobaczymy, to już potem pójdzie jak...
Mhm.
No stamtąd,
Nic mnie nie będzie wiązało, żadnej
No właśnie.
dokładnie, dokładnie.
pracy nie mam. Miałem już propozycję pracy tam, w takim charakterze jak tu, ale powiedziałem nie.
Już wystarczy.
Nie będę, starczy.
No to za pana przyszłe podróże w takim razie.
Tak jest.
Tak myślę, że gdzieś się jeszcze może turystycznie spotkamy na jakimś zakręcie świata.
No
No najlepiej by było w jednym nocnym autobusie w
Ale tak.
<laughs> dokładnie.
którymś mieście. To bardzo możliwe.
<laughs>
<laughs> A wnukom pan jakoś nie próbował przetłumaczyć, że takie podróżowanie jest fajne, czy nie bardzo są temi zainteresowani?
Słuchaj, oni widocznie nie mają zainteresowania, bo mnie nawet nigdy nie zapytali, jak było i co było, więc ja im się nie narzucam, bo nie ma sensu.
Mhm.
Nie ma sensu.
No jasne.
Jakub, syn Macieja, tak, interesuje się podróżami. Jak byłem z nim na Cyprze, chętnie ze mną zwiedzał. Byliśmy w Pafos, byliśmy
W Larnace?
Manavgat, nie, jak się nazywa? Boże, tak jak ryba. Ta miejscowość, gdzie stoją te szkielety hoteli na Cyprze, gdzie Turcy zbombardowali i to jest, zapomniałem.
Też nie.
Mam w moich notatkach. Manavgat to jest w Turcji, a tam się to inaczej nazywa. Zapomniałem. Jest taka miejscowość, gdzie można ze strony cypryjskiej oglądać zbombardowane, zniszczone miasto, gdzie się to wszystko wali, sypie, bo to już jest tyle lat po tych zajściach cypryjskich, ale tam nic nie odbudowują, nie? Mi się przypomni, bo ja mam taką pamięć dobrą, tylko spóźnioną. <laughs> No, <clears throat> oglądaliśmy dużo, byliśmy przy tej skale, gdzie się Afrodyta rodziła i gdzie ta piana taka fajna w morzu. No, nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Z tymi moimi wnukami, no to na Rodos byłem z wszystkimi. Zabrałem wszystkich. No chciałem im się świata trochę pokazać i bakcyla zaszczepić, ale
To chyba trzeba samemu znaleźć w odpowiednim momencie.
chyba tak.
Bo
Ja chciałem podróżować od zawsze.
no.
Ale wcześniej się nie bardzo dało, tak?
No nie dało się, bo to tak trzeba było dbać o to, żeby rodzinę zabezpieczyć, żeby no jak się już taką głupotę zrobiło, że się wcześniej ożeniło, no to trzeba było później o to dbać, nie?
No tak. Panu wody nalać?
Możesz nalać. To trzeba było o to dbać jakoś, nie? No może nie dbałem tak całkiem <laughs> bardzo dobrze, ale
No nie no, z tego co pan opowiada, to się chyba lepiej nie dało.
kochany, to trzeba wysłuchać dwie strony. Każdy <laughs> sędzia musi wysłuchać dwie strony, nie?
No tak.
Ale to tak gwoli żartu, nie? W każdym bądź razie, no po świecie lubiałem jeździć, no bo pierwsze co mogę wam powiedzieć, to tak. Pracowałem w Czechosłowacji 3 miesiące, w Brnie, bo chciałem za granicą. Zawsze mnie interesowało, co tam kurde za tą miedzą. Pracowałem w Moskwie rok czasu.
A to było przed Grecją jeszcze?
Przed, dużo przed.
Jeszcze dużo przed, tak?
W Moskwie pracowałem 78-79, tuż przed olimpiadą.
No to pan z dogadywaniem się bez znajomości języka to chyba nie ma problemów, nie?
To znaczy miałem największe problemy właśnie w Moskwie. Myślałem, że będę wracał z powrotem. <laughs> Uczyłem się w klasie 5, 6 i 7, czyli 3 lata rosyjskiego w szkole podstawowej, bo wtedy szkoła jeszcze była siedmioletnia, nie? Nie ośmioletnia. Potem uczyłem się 5 lat rosyjskiego w technikum. I zdawało mi się, że ja wszystko rozumiem. Nie, rozumieć chyba rozumiałem, ale mówić ani ząb nie umiałem. Jak zacząłem swoją karierę jako ten zaopatrzeniowiec i kierownik, no bo tam jeszcze była funkcja rozliczeniowca, ale to już nieważne. W każdym razie, jak zacząłem tą moją karierę zaopatrzeniowca i jeździłem po tych sklepach albo po hurtowniach, gdzie tam się dało co wyrwać, to muszę wam powiedzieć, że Rosjanie tylko tak wzruszali ramionami i mówili: Gruzin? Sztolika koj przyjechał? A to im się wydawało, że jakiś Gruzin przyjechał i oni nie mogą go zrozumieć. A ja w tym czasie jeszcze byłem czarny, nie taki siwy jak dzisiaj. No i młodszy byłem i mi się wydawało, że jestem Gruzin, nie? No i doszło do tego, że ja sobie nie radziłem z językiem. Mówię sobie, do cholery, albo będziesz wracał, zrezygnujesz, bo zaczęło mną trząść, nie? Albo weź się w garść. Pobiegłem na ulicę Gorkiego w Moskwie. Tam była taka międzynarodna kniga. Tam kupiłem samouk języka rosyjskiego. Przez 2 tygodnie przysiadłem fałdy. Jak pojechałem po tych 2 tygodniach po sklepach, to wszystko umiałem załatwić. Ja się szybko uczę języków.
Czy jak się chce, to można, nie?
Tak. U mnie zawsze są drzwi otwarte dla wszystkich ludzi dobrej woli, ja to tak mówię. Nigdy nie zamykałem za sobą furtek, nie zaczaskiwałem i nawet jak mi się coś tam gdzieś nie powiodło i robiłem jakieś, no ja wiem, no może tak wyglądało, że to nie tak, jak powinno być, ale nigdy nie zamykałem ze sobą furtki. Zawsze zostawiałem uchyloną, żeby można było wrócić. Nie?
W ten sposób.
A ja się jeszcze tak zapytam, trochę wracając do tego, co pan przed chwilą mówił, że ile lat minęło między od kiedy pan poznał Rudiego do jego śmierci?
7 lat.
7 lat.
Tak, 7 lat.
Czy praktycznie przez te 7 lat się pan nim opiekował?
Tak. Przez 7 lat się nim opiekowałem.
A ile minęło czasu, zanim zaczął się pan nim opiekować, a zaczął pan mieszkać u niego?
Rok.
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 Czyli rok tam pan przychodził od tego jakiegoś narkomana tutaj, czy jak to było?
Nie, nie, rok nie, rok nie. Ja liczę, że z Rudim byłem od chwili, kiedy zacząłem sprzątać, kiedyśmy się poznali, nie?
I to było w latach 90.?
O Jezus, to trzeba by obliczyć. Słuchajcie, 13 lat jestem w Berlinie. Dzisiaj mamy rok 2013, czyli to było w roku 2000, 2001 jeszcze pracowałem na budowie, bo zabrakło pracy, bo firma splajtowała, nie wypłacili nam i szukałem roboty właśnie tu w tej knajpie na Krumelankę, czyli 2001.
Aha.
To do 2008 Rudi jeszcze żył, nie?
Mhm.
A potem to już poszło. No.
A to ciekawe, z czego to wynikało, że on był taki oszczędny, skoro miał tyle pieniędzy.
Ja nie wiem, on dostał odszkodowania za to, co wojna im zabrała i ten domek na Kleinmachnow, który dostałem od niego, to też był odszkodowaniem dla rodziców. Ale on to wywalczył, bo NRD zniszczyło to wszystko. Granica była przez Kleinmachnow, przechodziła i ten domek był w NRD. I on nie mógł z niego przez wiele lat korzystać. Dopiero jak mur runął, to ruszyło to odzyskiwanie. Kamienice na Pankow, to była też strona NRD-owska.
Tam na północy to jest, no.
Tak, na północy, tam gdzie no teraz jest taka dosyć chyba wielkopłytowa dzielnica Pankow, nie?
Aha.
Też jakąś kamienicę rodzina miała i on też to odzyskał. A wracając jeszcze dalej do historii jego. Wszyscy poumierali, on został sam. A ta jego żona umarła wcześniej o 6 lat, więc on został sam samiutki. I nie było komu tego dziedziczyć. Nie było komu tego oddać w spadku. I oddał mnie. I oddał mnie.
A to tam nie było wnuków i tak dalej.
Nikogo nie było. Nie, nie, nie.
Już nikogo nie było.
Siostra Rudiego dostała zawał serca w wannie i zmarła. Miała dwoje dzieci i szwagier jego, nie wiem jak to powiedzieć, gdzieś jechał, jakiś wypadek miał i oboje dzieciaki zginęły i on został ciężko ranny i zmarł w szpitalu. A cała reszta rodziny, wujkowie, bo samego rodzeństwa on miał tylko siostrę. A wielodzietność rodziny polegała na tym, że jego rodzice mieli dużo, dużo, a to już nie byli bezpośredni, tylko, no jakby to powiedzieć, kuzynostwo, czy jak tam, wujkowie,
Tak. Tak, tak.
Dalej.
dalsi. I oni już też wszyscy nie żyli, on nie miał nikogo.
A ten wzrok, on był ślepy od urodzenia, czy po prostu stracił w jakiś sposób?
Chyba stracił w jakiś sposób, ja podejrzewam, że on sobie to zrobił, to znaczy on tak opowiadał, lampami błyskowymi magnezjowymi.
Wiesz, jakie były kiedyś lampy?
Takie wybuchały jakby i...
Takie wybuchały, taki błysk. To była magnezja i to się zapalało, czy jakoś w tym kloszu.
Tak.
I on chyba sobie tym zniszczył ten wzrok. Jak macie w aucie miejsce, to wam dam maszynę do czytania dla niewidomych. Jest taka wielka, ona jest ciężka jak cholera, dzisiaj już się robi całkiem lekkie, nowoczesne, elektroniczne.
O kurde.
A tam jest taka fajna, naprawdę kontrast daje taki, że Rudi pomimo swojej ślepoty, on tu miał wszędzie kreski napisane, narysowane, żeby móc chodzić, a teraz popatrzcie tu. Widzicie ten kontakt, czy nie widać? Wszystkie były podfosforyzowane.
Ale gdzie ten kontakt jest? W tym pokoju, czy gdzieś dalej?
Tu, tu.
Aha, że tutaj.
Aha, to nie widzę.
Nie widać.
Ja nie widzę teraz, może już jakoś...
Nie, oczy muszą przywyknąć. W nocy
No,
No, pewnie tak.
widać. W nocy widać.
akomodacja, no.
Wszystkie kontakty były podfosforyzowane, żeby on widział, gdzie zapalić światło. A ta maszyna to jest coś takiego, ja wiem, nie wiem jak to powiedzieć. W każdym bądź razie powiększa pięknie i kontrast jest tak biały od czarnego, że on czytał wszystkie listy przy tym.
Aha. Wow.
No.
A to jakaś stara, taka stara, stara maszyna.
Stara staroć, a ciężka jak diabeł. A ciężka jak diabeł. Stoi w piwnicy.
<laughs> To moglibyśmy się tam nawet przejść teraz, żeby tak się chwilę oderwać
No.
O, ja chętnie bym zobaczył.
Chcecie wejść do piwnicy?
odświeżyć. A możemy, tak byśmy się odświeżyli.
No.
Czy za późno jest?
Nie. No przecież nie będziemy drzwiami trzaskali.